Miasto Kraśnik. Miasto Kraśnik.
Nasza placówka jest najstarszą szkołą w dzielnicy fabrycznej z ponad sześćdziesięcioletnią tradycją. Jest szkołą w pełni przygotowaną na wyzwania dwudziestego pierwszego wieku. Jest skomputeryzowana, bezpieczna, nowoczesna. Nasza placówka jest szkołą niewielką. Społeczność nasza to czterystu trzydziestu uczniów i czterdziestu nauczycieli. Dysponujemy dwoma salami komputerowymi. Jedna sala jest przygotowana dla najmłodszych ze stanowiskami wyposażonymi w komputery, w drukarkę, w skaner. Druga jest przeznaczona dla dzieci starszych. Mamy salę audiowizualną z tablicą multimedialną do pracy dla wszystkich uczniów od pierwszej do szóstej klasy. Młodsze dzieci uczą się w wydzielonej części szkoły, mają mniejszy kontakt ze starszą młodzieżą, uczą się w salach dobrze wyposażonych. Zajęcia dla pierwszoklasistów odbywają się w godzinach od ósmej do piętnastej. Przygotowaliśmy również dla najmłodszych uczniów naszej szkoły salę zabaw wyposażoną w gry zręcznościowe i gry edukacyjne. Dla wygody rodziców i bezpieczeństwa dzieci w szkole funkcjonuje świetlica w godzinach od siódmej do szesnastej. Nauczyciele prowadzą z najmłodszymi uczniami zajęcia indywidualne, natomiast starsi uczniowie mogą rozwijać swoje talenty na kołach zainteresowań tanecznych, sportowych, teatralnych, muzycznych. Wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniu uczniów i rodziców, stworzyliśmy bogatą ofertę edukacyjną. Już od pierwszej klasy dzieci uczą się podstaw obsługi komputera, języka angielskiego oraz uczestniczą w programie nauki pływania. Przy szkole funkcjonuje nowoczesny kompleks boisk z bezpieczną nawierzchnią tartanową i sztuczną trawą. Utworzone zostały klasy sportowe o profilu piłka nożna dla chłopców i piłka siatkowa dla dziewcząt. Nasi uczniowie są mistrzami w różnych dyscyplinach sportu. Trofea sportowe można obejrzeć w gablocie na głównym holu. Szkoła oraz teren wokół szkoły stale monitoruje system kamer z podglądem tego, co się dzieje w gabinecie u dyrektora. Wszyscy uczniowie naszej szkoły dostają szafki ubraniowe na cały etap nauki w szkole. Te szafki są bezpłatne. Posiadamy nowoczesną bibliotekę z czytelnią, ze stanowiskami komputerowymi.
O zdrowie naszych podopiecznych dba pielęgniarka szkolna i stomatolog w dobrze wyposażonym gabinecie dentystycznym. Nasi uczniowie objęci są pomocą pedagoga i logopedy szkolnego. W szkole działa Klub Młodego Europejczyka. Przez internet nawiązujemy współpracę ze szkołami w Europie i poza nią. Współpracujemy ze szkołami we Włoszech, Francji, Czechach, Turcji. Chlubą szkoły są wspaniali uczniowie osiągający bardzo wysokie wyniki w nauce. Świadczą o tym liczne stypendia naukowe przyznawane przez burmistrza miasta Kraśnik oraz nagrody dyrektora szkoły. Dzięki zaangażowaniu w pracę naszych nauczycieli mamy wiele sukcesów. Nasi uczniowie osiągają wysokie wyniki w trzecioteściku i w sprawdzianie po klasie szóstej. Rokrocznie nasi uczniowie są laureatami wojewódzkich konkursów recytatorskich, historycznych i przyrodniczych. Tradycją szkoły stały się sportowe imprezy integracyjne, takie jak trzy razy R, rodzinny festyn rekreacyjny, w których bawią się wspólnie rodzice, uczniowie i nauczyciele. Zdjęcia z życia szkoły oraz najważniejsze wiadomości o placówce można obejrzeć na stronie internetowej. Nasza szkoła stale wzbogaca ofertę edukacyjną, tak aby przygotować ucznia do sprostania problemom współczesnego świata. Zapraszamy do naszej szkoły wszystkich pierwszoklasistów. Zapisy w sekretariacie szkoły od ósmej do piętnastej codziennie.
Miasto Kraśnik. Kraśnik.